Czy jestem na to gotowy?
Witam Państwa. Spotykamy się tu ze względu na ostatnie wydarzenia. Rozumiem, że macie Państwo mnóstwo pytań, niestety jednak nie mamy zbyt wiele czasu, w szczególności w przypadku pani Moniki. Z racji tego, że nie będę dwa razy powtarzał, ważne jest, abyście wszyscy uważnie mnie słuchali. To jest koniec. Już niczego nie zrobicie, już niczego nie zmienicie. To spotyka każdego. Nie ma się już czego bać. Wasz los już nie jest w waszych rękach. Tu kończy się przeszłość i zaczyna się wieczność.
Czy ktokolwiek jest na to gotowy?
Sąd szczegółowy może rozpatrzyć waszą sprawę na trzy sposoby, ale w waszym przypadku ja bym się nie martwił. Pracowaliście na to przez całe życie.
Bardziej gotowy nie będę. Moja pierwsza pomoc to wasza ostatnia nadzieja.
Niech i tak będzie.
Nie wiem dokładnie, jaki jest adres. Proszę szybko przyjechać. Są trzy osoby poszkodowane, w tym jedno dziecko.
Dziś wszyscy wrócimy do domu.
Nie? Jedno zostaje.
Daj mi siłę.
Ja nie widzę tam nikogo innego z takim dokumentem. Sam wszystkich nie zabierzesz.
Sam nie dam rady.
Jedno zostaje.
Przykro mi, ale jestem sam.
Do zobaczenia.